Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Dziś ze mną w studiu Magdalena Kowalczyk. Kłaniam się pięknie, dzień dobry. Zastępca prezesa Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Archidiecezji Częstochowskiej. KSM Archidiecezji Częstochowskiej ma 30 lat, taki jubileusz ładny.
Dokładnie.
I o tym porozmawiamy, trochę o młodzieży, o tym, czy jest w kościele, czy nie. Ta KSM-owa to chyba jest.
Oczywiście.
Ta jest. 30 lat takiej sztafety pokoleń, no bo jesteście w tym stowarzyszeniu na chwilę. Ile ta chwila trwa, ile trzeba mieć lat i można mieć lat, żeby być w KSM-ie.
Można być od 14 do 30 roku życia.
No to jest kawałek, tak?
Także jest przedział czasowy.
Mhm.
Jednak właściwie no, w całym życiu to jest taki kawałeczek, dokładnie.
Kawałeczek. Taki etap. 30 lat KSM-u to też ludzie, którzy go przez ten cały czas tworzyli. Na was dzisiaj spadł obowiązek albo też przyjemność organizowania jubileuszu.
Tak, no ludzi naprawdę masa przewinęła się już, nawet w ciągu czasu, którym ja jestem w KSM-ie, a to już jest prawie 10 lat. Poznałam masę wspaniałych ludzi, takich, którzy dopiero szukali Pana Boga, ale tych, którzy też już znaleźli i głosili Go dalej. I właściwie dzięki tym ludziom również ja znalazłam się w KSM-ie.
Mhm. Bywa tak, że trafia do KSM-u ktoś, kto pojęcia nie miał w ogóle, że istnieje taka organizacja skierowana do młodych ludzi?
Bywa tak. No są to pojedyncze jednostki, ale bywa.
Mhm. No to ja zapytam.
No są to osoby, które właśnie jakoś tak szukają dopiero Pana Boga i szukają jakiejś opcji też właśnie, jak można to zrobić, niekoniecznie będąc od razu na przykład zwyzywanym czasami, bo tak też bywało, że przychodzili i mówili, że no bo tak w sumie to byłam bardzo zniechęcona albo zniechęcony, ale zobaczyłam, że działacie i może to mnie jakoś przekona.
Mhm. Bywa? Mhm. Mhm. A może chodzi o te, właśnie o te osoby, które, o te jednostki, a nie o to, żeby tworzyć jak największą organizację.
My nie jesteśmy z tych, którzy chcą jak najwięcej, ale żeby to było jakościowo, że nie ilość, ale jakość.
Od liczb? Mhm. Mhm. Macie pomysł, jak docierać do młodych ludzi, tych, którzy są zupełnie poza Kościołem, którzy są na Kościół obrażeni, którzy mają jakieś wyobrażenie czasami mylne, a czasami prawdziwe na temat Kościoła?
Myślę, że to, że działamy też w jakiś sposób w mediach, typu Facebook, Instagram, może niebawem TikTok, zobaczymy, no to też jest taki przekaz, że możemy pokazać, że robimy, są.
Młodzi tam są, tak? Mhm.
Możemy, znaczy wiadomo, na Instagramie może trochę bardziej niż na Facebooku już w tych czasach,
No i na TikToku tym bardziej chyba.
na TikToku tym bardziej.
Mhm. Mhm.
Ale chcemy docierać i też między sobą może gdzieś tam właśnie idziemy do szkoły i mówimy, że słuchajcie, jest taka organizacja i działamy sobie, żyjemy, zbliżamy się do Pana Boga i jest naprawdę super, więc my swoim świadectwem, swoim słowem, tym, że nie boimy się o tym mówić. <clears throat>
Potrzeba odwagi, żeby mówić o tym, że jest się w organizacji kościelnej, powiedzmy wprost.
W tych czasach niestety tak. Myślę, że teraz jest coraz ciężej też o tym mówić, dlatego wymaga to wielkiej odwagi, ale jest dużo takich osób, które potrafią o tym mówić.
Mhm. Czy to jest tak, że nie wiem, wspieracie się,
Oczywiście każda jakaś niepożądana sytuacja, jakieś problemy, zawsze możemy liczyć na wsparcie całej grupy.
pomagacie sobie?
Wystarczy, że napiszemy, słuchajcie, potrzebuję modlitwy i od razu wszyscy się modlą.
Mhm.
Także ma to ogromną moc.
Napiszemy, czyli macie, rozumiem, w tych mediach społecznościowych wymienionych wcześniej macie komunikatory.
Tak, komunikujemy się przez media, tak.
Mhm.
No, mamy grupę na Messengerze, czy na Facebooku, czy nawet SMS-y mamy też, komunikujemy się, no bo spotykamy się też poza spotkaniami takimi formacyjnymi.
Mhm.
To są też zawierane przyjaźnie na często całe życie.
Poza stowarzyszeniem już, tak. Mhm. Jakie jest, nie wiem, doświadczenie, obserwacja, bo nie wiem, czy tak do końca badacie to w liczbach. Czy ktoś, kto był w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży, później idzie do innej jakiejś kościelnej wspólnoty, czy bywa tak, że to się w ogóle rozmywa, że był KSM, a potem no to jest takie życie po prostu. Czy to różnie?
Zdarza się, <clears throat> zdarza się, nawet często podczas też bycia w KSM-ie są osoby, które na przykład przyszły z innych wspólnot, bo chciały zobaczyć, jak to wygląda, czy z KSM-u.
Mhm. A jeszcze mieściły się w tym wiekowym przedziale, tak?
Tak, dokładnie.
Mhm.
Także bywa tak, że nawet w tym czasie, w którym możemy być, to ktoś jest na przykład w dwóch albo trzech wspólnotach. Także da się, da się.
I ma na to czas, i na naukę, tak? Da się. No to już w to nie wnikam, ale bo patrząc na młodych ludzi, to trochę bym się może obawiała, że nauka cierpi, nie? Szkoła? Nie.
Myślę, że nie. Nawet jest nas na tyle dużo, mimo że nie stawiamy na jakość, ale jest nas na tyle dużo, że jeżeli ktoś ma jakieś problemy właśnie z nauką nawet, to wystarczy też napisać i zawsze się znajdzie ktoś, kto na przykład jest lepszy w tym przedmiocie albo w tym przedmiocie i też możemy na siebie liczyć. Na przykład moja koleżanka potrzebowała korepetytora od angielskiego, a mam inną znajomą, która no, bardzo dobrze zna angielski i też tam pracuje też w tym kierunku.
Udało się to połączyć po prostu.
I udało się to połączyć i jest super.
Mhm. A jak będziecie świętować? Jak świętujecie właściwie ten jubileusz 30-lecia?
Nasz jubileusz w tym roku połączony jest także z naszym zjazdem diecezjalnym, więc my będziemy świętować już praktycznie od piątku, ale wszystko opiera się na sobocie. Zaczniemy od mszy świętej, uroczystej, z też przyrzeczeniem.
To przyrzeczenie to, co przyrzekacie, bo ci, którzy nas oglądają, nie wszyscy wiedzą, tak?
Na ręce to jest... Przyrzekamy być gotów. <laughs> Przyrzekamy być gotów, tak.
Mhm.
10 razy przyrzekamy być gotów, aby stać się pełnoprawnym członkiem stowarzyszenia, czyli zyskujemy właśnie taką odznakę, zyskujemy legitymację też członkowską. Możemy głosować, mamy...
Macie prawo głosu już wewnątrz organizacji, tak?
Tak, że to już tak na troszkę wyższym szczeblu, że na szczeblu diecezjalnym, później na szczeblu ogólnopolskim.
Mhm.
Także
Mhm. Nabieracie takich praw, które pozwalają zarządzać także organizacją.
tak.
Tak demokrację słyszę w tej organizacji, że jest, bo skoro wybory i głosowanie, to trochę o tym mowa.
Tak.
A czym jest, no zapytam dla ciebie, czym jest dla ciebie KSM?
O rany. KSM. Ja myślę, że to jest jak drugi dom, jak rodzina. Możemy naprawdę na siebie liczyć w każdej sytuacji.
Mhm, czyli takie sprawdzone relacje też w różnych momentach, tak?
Tak, ale nawet jak przychodzą nowe osoby, to czasami się czuję, jakby się znało tę osobę od lat, po prostu od dzieciństwa. A znamy się na przykład od miesiąca, od dwóch. Wiadomo, na początku jest jakiś tam moment, że nie wszyscy są tacy pewni siebie, ale to bardzo szybko się zaciera i naprawdę mamy wrażenie, jakbyśmy się znali bardzo długo.
Mhm. To jest coś, co wam pozwala też zbierać chyba siły, tak to słyszę, na takie, nie chcę powiedzieć, że to, które macie, jest nieprawdziwe, ale na takie prawdziwe dorosłe życie. Że to jest taka dobra podbudowa. Tak to traktujecie?
Ja mówię, że to jest takie trochę ładowanie baterii, że no na zewnątrz, tak, może tak to powiem, na zewnątrz, za tym płotem, to życie wygląda bardzo różnie.
Mhm.
Czasami są większe problemy, jest więcej do zrobienia. Z różnymi rzeczami się borykamy, wszyscy. I później idąc na takie spotkanie, czy na rekolekcje nasze wspólne, czy choćby nawet jakiś dzień wspólnoty, to jest właśnie takie ładowanie baterii, że ładujemy się po prostu Tym, czym chcemy być naładowani, czyli wspólnotą
Mhm. Czyli to jest tak z miejsca wyboru. Mhm.
wspólnotą, która ma najważniejszy fundament, czyli Pana Boga.
Mhm. Rozumiem, że w tym płocie, bo ten płot usłyszałam, jest stowarzyszenie, jesteście wspólnotą, wspieracie się i to jest okej, ale w tym płocie jest furtka, że ktoś tam może wejść.
Oczywiście, że tak, zapraszamy wszystkich.
Mhm. Nie jesteście zamknięci.
Nie, zapraszamy wszystkich, naprawdę bardzo serdecznie, bardzo się cieszymy z każdej nowej osoby.
Nie. Mhm. A gdzie was szukać?
Na pewno na Facebooku, tak, w mediach społecznościowych, ale można też udać się do proboszcza swojej parafii, zapytać, czy wie, czy jest może akurat
Tak, w mediach społecznościowych, tak. Mhm. W swojej parafii po prostu. Mhm. Mhm.
w waszej parafii, albo czy wie, gdzie najbliżej na przykład.
A jest w każdej parafii KSM?
Nie, nie w każdej.
Nie. Jeszcze nie?
<laughs> Jeszcze nie. <laughs> Ale tam, gdzie jest młodzież i wyrażają taką chęć, to jak najbardziej jeździmy, zakładamy oddziały i pomagamy też w jakimś takim rozwoju.
Mhm. Zakładacie i potem zostawiacie już, żeby sami działali? Tak jak to wygląda? Na ile to jest jakoś sterowalne?
Bardzo często też wprowadzamy, jak to też wygląda, na czym się opieramy.
Mhm.
Robimy jakieś takie pierwsze spotkanie też wprowadzające, czym w ogóle jest KSM, żeby ci młodzi, którzy dopiero w to wchodzą, mogli jakoś tak bliżej poznać i wiedzieć też, na co się piszą troszeczkę.
Mhm. To są duże zobowiązania?
I tak, i nie. <laughs> No bo jest to często jakaś odpowiedzialność, ale to przede wszystkim ma służyć też tym młodym, bo to polega i na dawaniu, i na dostawaniu, że tak powiem, bo my bardzo dużo, tak, my bardzo dużo dostajemy, ale chcemy też, żeby każdy dawał coś od siebie, żeby to było takie nasze wspólne, a nie, że tylko wszyscy biorą.
Mhm. Czyli wzajemności. Mhm. To może być szkoła dobra po prostu. Szkoła życia.
Może być.
Mhm. Będziecie świętować, a potem wchodzić w kolejne lata, bo świętowanie to jest tylko jeden moment ważny, ale życie to jest codzienność tak naprawdę. To świętowanie się w nią wpisuje, tak? Ale potem idziecie w kolejne lecia.
Tak, no teraz 30, niebawem 35. <laughs> Myślę, że, znaczy tak, ja na pewno chciałabym dotrwać tego momentu. Zobaczymy, co przyniosą kolejne, tak, zobaczymy, co przyniosą kolejne lata.
Jeszcze w KSM-ie. Mhm.
Myślę, że będzie tylko lepiej i lepiej.
Mhm. Czyli z nadzieją. Bardzo dziękuję za rozmowę i za spotkanie. Magdalena Kowalczyk była Państwa i moim gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.